Dobry wieczór Państwu, to ja, pan Kożuszek i znów na całe szczęście jestem z odtworzenia. To jest specjalne wydanie programu Codziennie Piu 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 w Putina, które właśnie teraz zaczynamy. No drodzy Państwo, nie ukrywam, że pomimo całej radości, którą nam ta sprawa dostarczyła, miałem troszeczkę nadzieję, że uda nam się już w jednym odcinku zamknąć sprawę feralnego ogórka i senatora Burego. No bo szczególnie, że pojawiły się, proszę Państwa, w internecie takie insynuacje, że senator Bury, taki łysy i z bródką trochę, tak przypomina pana Kożuszka. No i to są, proszę Państwa, to nie są rzeczy, o których marzyłem w młodości, że takie porównania mnie spotkają w średnim wieku. No ale niestety, proszę Państwa, czy możemy zamknąć tą sprawę? No niekoniecznie, niekoniecznie. Miałem taką sytuację, proszę Państwa, muszę niestety troszeczkę się pochwalić. Uczestniczyłem w takim internetowym, wirtualnym forum w języku language, ludzie z całego świata rozmawiający o wojnie na Ukrainie. No i tam się toczyła dyskusja. Oczywiście, <laughs> proszę Państwa, jestem osobą bywałą w świecie, także no oczywiście i wiem, że to Państwu imponuje, ale trudno, musimy jakoś z tym żyć wszyscy. W każdym razie to było w języku language, tak jak powiedziałem. I tam toczyła się dyskusja na temat przekazania, stworzenia koalicji, która przekazałaby leopardy na Ukrainę. I mnie pytają, Maćku, nasz kolego z Polski, którego niezwykle szanujemy i cenimy za twoją wiedzę, i, no ale to nieważne, co tam mówili o mnie, ale mówią, jak to wygląda w Polsce, jak się toczy dyskusja w Polsce na temat leopardów, czy opinia publiczna tym żyje? I ja mówię, czyli pytacie mnie, czym żyje opinia publiczna w Polsce? Jakby wam to powiedzieć? Pamiętacie Chruszczowa w ONZ? No to opinia publiczna w Polsce żyje czymś podobnym, tylko że zamiast buta jest ogórek. W każdym razie, proszę Państwa, więc nie możemy zamknąć sprawy ogórka. Szymon Hołownia odniósł się do niej i odniósł się, proszę Państwa, w sposób pełen godności i rozumu, prawda, człowieczeństwa. Zobaczmy to.
22 000, 50% poparcia dla senatora Jacka Burego. No, powiem szczerze, zadał kolega Szyku tym ogórem. No trudno mu się dziwić. Znaczy, ja powiem wam szczerze, znaczy idea mediów publicznych w wykonaniu dzisiejszych mediów publicznych zarządzanych przez tę koalicję ma tyle wspólnego z bycia publicznym, co, jak już powiedziałem, co dom publiczny. Pewnych rzeczy się nie dotyka, pewnych rzeczy się nie trąca.
W pewne rzeczy się nie wchodzi, no a już się weszło i się zderzyło z panem Kłeczkiem, no to co Jacek miał zrobić? Przyogórczył tam konkretnie. Jeszcze później <laughs> wyszedł chyba Andruszkiewicz czy ktoś mu niech Hołownia przeprosi. Za co mam przepraszać? Za co mam przepraszać? Mam przepraszać za to, że ta telewizja kłamie w biały dzień, że manipuluje w biały dzień, za to, że doprowadziliście media publiczne właśnie do standardu domu publicznego. Za to mam przepraszać? Wolne żarty. Jacek ma nasze pełne poparcie w tej swojej walce z propagandowym reżimem.
Tak jest, proszę Państwa!
Koniec z propagandą pisowską!
Czy jest sens przepraszać?
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Pięknie. I proszę Państwa, wiemy, jak to się stare powiedzenie mówi, różnych się ma kumpli. Są różne środowiska, prawda? Gitowców, proszę Państwa, technomaniaków, depeszów, prawda? A jak wiemy, jak widzimy, środowisko partii Polska 2050, jak zresztą się przekonamy też w tym programie, to jest takie środowisko, gdzie zadaje się szyku ogórem, jak powiedział przy ogórczył. Ale fajnie, takiego mamy, mieliśmy Szymona troskliwego o los Polski, płaczącego nad konstytucją, to teraz mamy Szymona Przaśnego. Przy ogórczu, prawda? Tylko się tak zastanawiam, nawet jak Szymon, to co mówi Szymon Hołownia, to jest prawda. I to jest ta TVP, to jest szambo, dom publiczny, prawda, i tak dalej. To ja rozumiem, że to, co zrobił senator Bury, czyli najpierw sprowadził ogórki od ruskich, a potem nazwał dziennikarza pewnego rodzaju mędą, to to jest lekarstwo, prawda, na ten stan rzeczy. Czyli innymi słowy, w proteście przeciwko temu, jak to jest wszystko szambo, ja się rozbiorę do naga i będę rzucał wokół wszystkich krowimi plackami. To jest takie chrześcijańskie, bym powiedział. Zło mędą i ruskim ogórkiem zwyciężaj. Ale proszę Państwa, ponieważ jak powiedzieliśmy, to jest pewnego rodzaju taki klimat w tym środowisku, senator Gramatyka stwierdził, że chamstwa jest trochę za mało w polskim życiu publicznym, więc można dołożyć do pieca. Zobaczmy. To oczywiście poseł Michał Gramatyka. Oglądałem wiele konfrontacji Kłeczek-Bury. Święty by stracił cierpliwość. Powinien mu tego ogórka wsadzić w plecak. No pięknie, dziękuję za materiał. Święty by nie wytrzymał. <laughs> Proszę. To jest piękna ta argumentacja, że każdy by zachował się tak samo. Jeszcze, proszę Państwa, komu się ogórek nie otwiera w kieszeni, jak słyszy redaktora Kłeczka, to niech pierwszy rzuci rzepą, którą oczywiście ma każdy z nas w drugiej kieszeni. Natomiast przekaz jest jasny. I Szymona Hołowni, i Michała Gramatyki. Jeszcze więcej hamowy. Senator Bury i, proszę Państwa, jego ruskie ogóry to jest wzór do naśladowania dla każdego. Prawda? Więc można nawet powiedzieć,
I zwyciężymy!
tak jest, proszę Państwa. I zwyciężymy w ten sposób.
Natomiast ja bym miał taki postulat mały. Ja za każdym razem, jak poseł Gramatyka teraz będzie w mediach, to ja bym go pytał, jakbym miał taką możliwość, a nie będę, więc proszę kolegów dziennikarzy, niech poseł Gramatyka wyjaśni wszystkim, co to jest wsadzić komuś coś w plecak. Czy, no w plecak, czyli gdzie, panie pośle? Tak? Trochę to homofobiczne. W każdym razie senator Bury też, proszę państwa, się kulą nie kłania, jak generał Świerczewski kiedyś. I sam ripostę jeszcze ostrzejszą na tą całą nagonkę, która została na niego przeprowadzona. Zobaczmy.
Niestety ten poziom mizerii, który reprezentuje pan Kłeczek, jest żenujący i powinien na tej mizerii poprzestać, nie robić żadnych innych rzeczy oprócz zajadania mizerii.
Proszę państwa,
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
pan to powinien zostać stand-uperem, że ogórek i mizeria i to wymyślenie tego zajęło panu tylko 2 dni. Ale jeszcze bardziej niż senator Bury jednak zaimponowała mi ta pani, co stała z tą plakietką, prawda? Jak szybko złapała dowcip. Senator Bury mówi, to co robi senator Kłeczek, to mizeria. I ta pani... I on się powinien skupić tylko na tej mizerii. I ta pani. I dopiero za trzecim <laughs> razem senator Bury mówi, i zajadać tylko tą mizerię. A ta pani... O Jezus.
Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
Niech pan przestanie, senatorze. W każdym razie. Proszę państwa, w Brazylii zwolennicy byłego już prezydenta Bolsonaro zaatakowali najważniejsze instytucje w kraju i nagle, jeśli ktoś z państwa był gdzieś w otoczeniu polityków opozycji, to nie zazdroszczę oczywiście, ale to usłyszeli na pewno państwo takie pi, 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 pi. Wszyscy dostali SMS-y. A co w tych SMS-ach było, proszę państwa? To pewnie PiS, gdyby był taki pucz w Polsce, to by PiS pewnie to zrobił. I co musieli zrobić wtedy wszyscy politycy opozycji? Wzięli ten telefon, z kieszeni wyjęli drugi telefon i to, co w tym SMS-ie, wszyscy szybko musieli przepisać na Twittera. To jest trudne życie polityka opozycji. Zacznijmy od Hanny Gronkiewicz-Waltz. Zobaczmy. Trump 2 lata temu, Bolsonaro dzisiaj. Ciekawe, czy tak będzie w Polsce. Zobaczmy od razu Katarzynę Lubnauer. Zwolennicy Trumpa, zwolennicy Bolsonaro mają problem z uznawaniem wyników wyborów. Jeśli przypomnę sobie zapatrzonych w nich polityków PiS, to czuję niepokój. Dziękuję, <laughs> proszę państwa. Widzimy, jak państwo powiedzą, że to jest trochę bez sensu, ale z drugiej strony Katarzyna Lubnauer, proszę państwa, w tym swoim wpisie jest tak naprawdę, i ci wszyscy inni politycy opozycji, którzy o tym pisali, jest trochę jak Tom Cruise w tym filmie Raport Mniejszości. Ona rozlicza już PiS za zbrodnie w przeszłości. Ktoś powie, oni tego nie zrobili, a Katarzyna Lubnauer powie, ale w mojej głowie już tak. Redaktor chyba Gazety Wyborczej Jakub Wencel, znany młody lewak, też bardzo Podniecił się, bym powiedział, użyłbym takiego słowa, tą perspektywą, że może w Polsce będzie tak samo jak na Zachodzie. Zobaczmy. Kogo widzicie zamiast człowieka bizona w polskiej wersji ataku na Kapitol? Pamiętajcie, musi być to zwierzę odpowiadające polskiemu lokalnemu kolorytowi. Ja stawiam na człowieka bociana. Dwuznaczność wobec nazwy popularnego alkoholu nieprzypadkowa. Proszę Państwa, dziękuję. To jest piękne. U nas nie było puczu prawicy, ale to jest, Jezu, jak oni o tym marzą, jak my za mało prześladujemy, ja nie mam w sobie takich potrzeb, żeby prześladować pana Węcla, ale widać, że tam po drugiej stronie jest taka potrzeba. Jezu, jakby w Polsce był faszyzm, jak my byśmy mogli z nim walczyć, to ja wtedy będę, zamawiam, będę Che Guevarą, a ja będę Ho Chi Mingiem, a potem mówię, ja Wenzel, mówię, a ja będę Spidermanem chyba. W każdym razie, proszę Państwa, słusznie, jak napisałem w internecie, że w Polsce puczu nie było, to ktoś powiedział, nie było. I odpowiedź, przy okazji dobra odpowiedź na to pytanie pana Węcla, redaktora, kto mógłby być polskim człowiekiem bizonem? Zobaczmy. Człowiek mucha. Oczywiście, <laughs> już sprawdzony, proszę Państwa, tak jest. Dziękuję za materiał. No właśnie, proszę Państwa, czy w Polsce kto byłby odpowiedzialny za pucz, proszę Państwa? Tego ja nie umiem odpowiedzieć, ale są specjaliści, którzy mogą na tą sprawę znaleźć odpowiedź.
Tą sprawę z posłem Szczerbą wyjaśnimy do samego końca.
Wie o tym zresztą doskonale Grzegorz Schetyna w słynnej wypowiedzi z 2017 roku. Zobaczmy.
Się kolejnych oskarżeń o to, że to będzie pucz.
No, byliście tutaj z nami 16 grudnia, widzieliście, jak wyglądała organizacja puczu, jak to wszystko się zdarzyło. Mignął mi tutaj poseł Michał Szczerba, bo on był organizatorem puczu wtedy na posiedzeniu Sejmu. Dziś
Tak to było. Oczywiście, proszę Państwa, bo jak mówił zapomniany już trochę polityk, potem Paweł Rabiej, to wszystko było przejęzyczenie. <laughs> Nie było żadnego... No wiadomo, jak pucz się nie uda, to nie było puczu. Proszę Państwa, jutro się widzimy też, nieważne co się będzie działo. Do zobaczenia.